Wiadomości kropka com i Słoneczne Radio. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Darek Homel, agent rynku nieruchomości. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No i właśnie o tym rynku nieruchomości mówić będziemy. Jak w ogóle wygląda na tę chwilę?
Dane wracające z rynku na dzień dzisiejszy są niesamowite. Mimo to, jaka sytuacja panuje na świecie, a czy nawet w Stanach Zjednoczonych, zapotrzebowanie wzrosło i mogę powiedzieć, że nawet konsumenci mają bardzo pozytywne nastawienie.
Floryda jest jednak bardzo duża. Za które rejony Ty odpowiadasz? W których rejonach Florydy Ty działasz?
Ja osobiście działam od strony wschodniej, czyli od wybrzeża, od oceanu, powiedzmy od wysokości West Palm Beach do dołu do Miami, ale współpracujemy oczywiście z znajomymi, przyjaciółmi, którzy robią to samo w różnych regionach Florydy.
Dużo i mocno zmieniły się ceny nieruchomości w porównaniu na przykład z tym samym analogicznym okresem poprzedniego roku?
Tak, wzrost zapotrzebowania, ilość transakcji w skali rocznej wzrosła o czterdzieści pięć procent. Nawet od samego momentu ogłoszenia pandemii, czyli mówimy tutaj gdzieś w okolicach marca, wzrost jest dwudziestodziewięcioprocentowy, jest bardzo duże zapotrzebowanie. Ceny wskoczyły do góry bardzo, dlatego że tak naprawdę nie ma wiele nieruchomości na rynku, a zapotrzebowanie jest bardzo duże. Ilość nieruchomości na rynku wtórnym zmalała w skali roku o dwadzieścia siedem procent w metropolii Miami, a około trzydzieści jeden procent w Palm Beach.
Ile w tym rejonie wynosi średnia cena domu? Średnia oczywiście.
Średnia cena w tej chwili, możemy śmiało powiedzieć, jest to w granicach około trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Są okolice, gdzie możemy znaleźć na pewno dom jednopoziomowy, trzy sypialnie, dwie łazienki, basen, startujący w granicach trzysta pięćdziesiąt do trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Ten dom, w którym teraz jesteśmy, ile kosztuje?
Dom, w którym się teraz znajdujemy, jest w granicach prawie miliona dolarów.
Na pewno bardzo dużo osób decyduje się na domy, na domy z basenem, no ale są też takie osoby, które wybierają te miejsca ogrodzone, osiedla. To nie muszą być domy, to mogą być kondominia. Ważne, żeby niczego nie robić i żeby po prostu wypoczywać.
Ta potrzeba zależy od tego klienta, który jest dzisiaj na rynku i próbuje coś tam sobie znaleźć i kupić, prawda? Może być to dom wakacyjny, więc może to być w formie mieszkania w bloku kondominium czy tak zwanego townhouse. Może to być bliżej plaży, może to być budynek, który stoi praktycznie na plaży, więc to wszystko się zmienia w zapotrzebowaniu. Polacy, którzy kupują domy czy mieszkania na Florydzie, też patrzą pod kątem takim, żeby mogli wykorzystać moment, kiedy nie są, prawda, w tym mieszkaniu, że mogą go wynająć. I tutaj są pewne obostrzenia, ale to już jest moja rola, gdzie ja prowadzę i mówię, co możemy, gdzie możemy, a czego nie powinniśmy.
Z jednej strony Floryda jest bardzo gorąca, wszyscy chcą tutaj mieszkać, z drugiej no ma też swoją pojemność i określone moce przerobowe, dlatego pewnie brakuje nieruchomości Na rynku. Jak wygląda ta sytuacja tak od kuchni, pod kątem procentowym, pod kątem tego, ile się czeka na przykład na nieruchomość, jeżeli się szuka jej tak z dnia na dzień?
No przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę, że na Florydzie bardzo dużo jest tak zwanych domów drugich, czyli to są wakacyjne lub inwestycyjne, prawda? I wydaje mi się, że ja od dawna nie widziałem lepszego czasu na inwestycje w rynku nieruchomości, czy to pierwszego domu, czy drugiego domu wakacyjnego, czy inwestycji. Chociażby z tego względu, że stopy procentowe są bardzo niskie. Wybór nieruchomości jest, jest ok, da się przeżyć, można tam zawsze coś znaleźć, ale ciągle maleje, prawda? I wydaje mi się, że nie będzie tego więcej, a będzie tego mniej, więc automatycznie ceny za nieruchomości rosną. A więc ci, którzy czekają zbyt długo, mogą być troszeczkę niemile zaskoczeni, że dana suma, powiedzmy trzysta tysięcy, już nie kupi nam tego samego dzisiaj, co mogło nam kupić rok temu, prawda? I to będzie działało tak do przodu, czyli ci, którzy poczekają jeszcze rok, mogą się zawieść, że rok temu mogli kupić coś większego. Za tym idzie baza danych, która pokrywa to, co przed chwilą powiedziałem, że czas sprzedania domu na rynku maleje, a co za tym idzie, bo jest większe zapotrzebowanie, prawda? Więc te domy sprzedają się bardzo szybko. Tak naprawdę są takie bardzo gorące miejsca, wiemy, w każdym mieście gdzieś to jest. Domy potrafią się sprzedać w ciągu jednego dnia.
Dużo osób decyduje się na przykład na kupno lokalu pod inwestycje albo kupno hotelu, motelu.
Zdarzają się pytania, mogę powiedzieć z rynku nawet chicagowskiego. Mam parę osób, które są zainteresowane kupnem mniejszego hotelu, czy może większego motelu w odpowiednich miejscach. Musi to być usytuowane dosyć blisko linii oceanu, żeby było dobre dojście do plaży, a więc tacy klienci też są.
Dużo ludzi przyjeżdża z gotówką. Mam na myśli Polaków akurat i polonijny rynek, bo wiadomo, że mnóstwo Polaków przeprowadza się nie tylko z Illinois, ale również z Nowego Jorku, z New Jersey.
Ja specjalizuję się też w transakcjach międzynarodowych, więc pracuję z klientami z różnych krajów i muszę powiedzieć, że Polacy przeprowadzający się z innych krajów, czy nawet z Polski, z reguły wszystkie transakcje są gotówkowe.
Najdroższa nieruchomość, w którą zainwestowali Polacy, żeby sobie uwić gniazdko do końca życia?
Akurat nie ze mną, ale znam osobiście osobę, która reprezentowała, a była to kwestia trzech i pół miliona dolarów.
Co jest w tej chwili potrzebne? Dzwoni ktoś na przykład z Chicago, dzwoni ktoś z Nowego Jorku, dzwoni ktoś z New Jersey i jak ma się zachować?
Przede wszystkim ja mam swój zestaw pytań. Osoba zainteresowana musi mi odpowiedzieć, żebym ja zrozumiał, czego tak naprawdę szukamy, co będzie naszym końcowym produktem. Polacy lubią też kupować domy, które są do remontów i sobie urządzać je tak, jak oni chcą. A tutaj pojawiają się też możliwości dla inwestorów, prawda, czyli kupić, wyremontować i sprzedać. Tak naprawdę to wszystko zależy od osoby, która jest dzisiaj na rynku i szuka, co chce kupić.
Czyli co na zakończenie? Kto pierwszy, ten lepszy?
Dokładnie tak możemy to powiedzieć, że kto pierwszy, ten lepszy. Kto czeka, ten płaci.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.